Ok, tak więc ostatni temat, czas przeszły. On nazywa się Perfekt. Ogólnie mamy trzy czasy przeszłe w języku niemieckim, ale właśnie tego używamy do mówienia i ten trzeba znać. I teraz napiszę najpierw, jak wygląda konstrukcja zdania i będę powoli tłumaczyć, o co chodzi. Jest sobie osoba, jak zwykle, rzecz, osoba, podmiot. Później wchodzi odmieniony czasownik tak zwany posiłkowy. A nim jest albo haben, albo sein. Kiedy, który, zaraz wszystko będę opowiadać. Ale dlatego mówiłam, że jest bardzo ważne, żeby je dobrze umieć odmieniać, bo tylko one się w tym czasie odmieniają tak naprawdę. Także bardzo, bardzo ważne. Później jest cała reszta zdania, jeśli jest. I na samym końcu tak zwany Partizip 2, a to jest nic innego jak czasownik w formie przeszłej i one będą przeważnie z przedrostkiem, nie z końcówką, tylko z przedrostkiem ge. To pewnie już kojarzycie. Także tak wygląda zdanie. Najpierw pokażę Wam, jak buduje się te formy przeszłe, czyli ten Partizip 2. I tutaj mamy 5 grup. Pierwsza grupa to są wszystkie czasowniki najbardziej regularne na świecie. Czyli może wpiszmy sobie regularne. Te, które poznajemy na samym początku A1 na przykład. Machen, lernen, kaufen i tak dalej. To jest pierwsza grupa. I od nich czas przeszły budujemy tak, że skreślamy końcówkę en, tak jakby do odmiany. Wstawiamy t i przedrostek ge. Czyli zrobiłam, zrobiłem będzie po prostu gemacht. Uczyłam się, uczyłem, gelernt. Kupiłam, kupiłem, gekauft. Tak się buduje czas przeszły czasowników regularnych. Druga grupa to są nasze czasowniki rozdzielne, które już dobrze znacie, czyli wszystkie te przedrostki auf, aus, ein i tak dalej, które rozdzielaliśmy. Tylko że rozdzielne znowu się dzielą na regularne i nie. Ja tutaj wypiszę te regularne, te najprostsze. I tutaj mieliśmy na przykład aufräumen.
Einkaufen, zumachen, aufmachen, te wszystkie najpopularniejsze. I co się dzieje tutaj? Tak samo. Skreślamy końcówkę en jakby do odmiany. Wstawiamy t. Przedrostek g też musimy dać, ale on wędruje między przedrostek, który rozdzielaliśmy, a czasownik, czyli tutaj to, co rozdzielaliśmy. Więc posprzątałam, posprzątałem będzie aufgeräumt. Zrobiłam zakupy, eingekauft. I zamknęłam drzwi na przykład, zamknąłem, zugemacht. To są regularne rozdzielne. Zaraz wrócę do nieregularnych. Najpierw te podstawy. Trzecia grupa to są wszystkie czasowniki, które kończą się na ieren. Na nie trzeba uważać. I tutaj mamy jako przykład studieren, telefonieren, informieren. Wszystkie na ieren. Co się dzieje w nich? I tutaj bez wyjątku skreślamy końcówkę en. Jak do odmiany zamieniamy standardowo na t, ale one, uwaga, nigdy nie mają przedrostka g. Nigdy. Na nie trzeba uważać. Czyli studiowałam, powiecie po prostu studiert. Telefonowałem, telefoniert. Poinformowałam, informiert. Nigdy nie mają g. Czwartą grupę tworzą czasowniki, które zaczynają się na B, na przedrostek B, ver, R und zer. Na przykład besuchen, czyli odwiedzać, verkaufen, czyli sprzedawać, erklären, czyli coś wyjaśniać i na przykład zerstören, czyli coś zniszczyć. One też będą się dzielić na regularne i nie. To są wszystkie regularne. I tu ta sama zasada. W regularnych en na t, I jeśli pojawi Wam się czasownik z którymś z tych przedrostków, one też nigdy nie dostają w czasie przeszłym ge. Także te na ieren czasowniki, co się kończą, i te, co się zaczynają na te przedrostki, wyjątkowo nie mają tego ge w czasie przeszłym. Czyli odwiedziłam po prostu będzie besucht. Sprzedałem, sorry, verkauft. Wyjaśniłam, erklärt. I zniszczyłam, zerstört. Nie mają nigdzie ge. I piąta, ostatnia grupa. Na tablicy bardzo krótka, ale chyba najgorsza, to jest lista. Lista z wszystkimi nieregularnymi czasownikami. Tych trzeba wyuczyć się na pamięć, tu nie ma żadnej reguły, po prostu się trzeba ich pouczyć. I tam, kto odebrał albo komu wysłałam materiały, macie taką niebieską listę, to jest najbardziej podstawowa lista chyba, moim zdaniem najlepsza. I co my tutaj na tej liście mamy? Pierwsza kolumna, czyli ta, to jest podstawowa forma czasownika. Druga kolumna to jest też czas przeszły, ale on jest używany raczej w formie pisemnej, w opowiadaniach, w artykułach i tak dalej. To już jest ładniejszy język. Tego się w mowie nie używa. Trzecia kolumna to jest nasza lista do nauki. To są te czasowniki nieregularne właśnie w czasie przeszłym Perfekt, których Wy musicie się pouczyć. Oczywiście nie cała lista. Ja Wam wypiszę może taką, nie wiem, 20 czasowników najbardziej używanych i przydatnych, ale może komuś się coś z tej listy jeszcze przyda, także warto wiedzieć, gdzie tego szukać. I ostatnia kolumna to jest znaczenie, no to też będziecie potrzebować. I tutaj na tej liście macie, zobaczcie, oprócz tych form ge, hat albo ist. To jest to, o czym zaraz właśnie będę opowiadać, kiedy użyjemy czego. I najlepiej uczyć się tego po prostu tak. Jeśli w ogóle ktoś się wybiera na inne poziomy, niekoniecznie u mnie, ale chce się dalej uczyć, to ja radzę uczyć się już trzech form, bo ten czas i tak trzeba będzie kiedyś zrobić. No i normalnie uczymy się tak. Kommen, kam, gekommen, gehen, ging, gegangen. Tak, żebyście już to mieli gdzieś tam w głowie. Poza tym, jak znacie ten czas i czytacie sobie jakiś artykuł, to o wiele więcej zrozumiecie. Także moim zdaniem warto, ale my na razie zajmujemy się tymi kilkunastoma, nie wiem, dobra, <laughs> które dobrze by było znać. Te, które myślę, że najszybciej będziecie używać.
No i teraz pytanie, kiedy haben, a kiedy sein? Musimy sobie zapamiętać, że sein użyjecie o wiele, wiele rzadziej. Także ja zapiszę tutaj wyjątki, cała reszta będzie prawdopodobnie z haben. Sein połączymy czasowniki, które wyrażają ruch, przemieszczanie się, zmiana położenia i zmiana stanu. To się tak tłumaczy, że to chodzi o ten ruch, tak naprawdę chodzi o przypadki. Kto będzie na A2, mogę do tego wrócić, o co w tym chodzi. Bo usłyszycie czasownik, który według Was wyraża ruch, a jednak on nie połączy się z sein. Może tak być, ale <clears throat> w 90% to się zgadza i Wy tak sobie to teraz zapamiętajcie. I ja teraz wypiszę czasowniki, które na pewno się zawsze połączą z sein i ogólnie niewiele więcej ich będzie w całym niemieckim. Także mamy na przykład kommen, przychodzić, zawsze będzie sein. Fahren, jako jechać gdzieś, będzie sein. Gehen, iść, sein. Laufen, biegać, sein. Fliegen, latać, lecieć gdzieś, również zawsze sein. Bleiben, uwaga, zostać gdzieś, na przykład w domu, zawsze będzie sein, mimo że nam się nie wydaje, że to jest ruch. Aufstehen, czyli wstawać, znamy go już dobrze, też zawsze będzie sein. Einschlafen również, zasypiać, też będzie sein, przy czym samo schlafen na przykład już łączy się z haben, ale tu jest ta zmiana stanu i połączymy to z sein. Werden będzie zawsze sein, a werden znaczy stać się kimś, zostać kimś. Później reisen, podróżować, będzie zawsze sein. Wandern, wędrować, będzie zawsze sein. Sterben, czyli umierać, też zawsze będzie sein. I co tam jeszcze? Fallen, upadać, spadać, też będzie zawsze sein. Są też różnice między krajami niestety, na przykład sitzen czy stehen, siedzieć, stać. W Niemczech łączy się z haben, w Austrii z sein. Także można się spotkać z dwoma wersjami. Ale te, jeśli zapamiętacie, że one są zawsze sein, to już naprawdę dużo Wam odejmie do nauki. No i teraz jak to działa? Jeżeli ja chcę powiedzieć na przykład Uczyłem, uczyłam się niemieckiego. Czy uczyć się to jest przemieszczanie się, zmiana położenia? No nie. Więc połączymy to z haben. Lernen zawsze z haben. No to robimy. Kto się uczył? Ja. I teraz to haben trzeba odmienić zawsze do tej osoby. Also ich habe. Czego się uczyłam? Reszta zdania? Deutsch. No i z lernen, czyli głównego czasownika, musimy zrobić ten Partizip 2. A lernen to jest czasownik całkiem regularny, więc budujemy go G plus T, tak jak nasza pierwsza grupa. Ich habe Deutsch gelernt. Tyle. Wy na początku nie będziecie wiedzieć, który jest regularny, który nie. Im szybciej się <laughs> nauczycie, tym szybciej będziecie wiedzieć. Niestety nie ma na to jakiejś strasznej reguły. Inny przykład. Jadłam zupę. Jeść. Czy to jest jakiś wielki ruch, przemieszczanie się? Nie. Więc znowu, może sobie zmienimy osobę. My jedliśmy zupę. Czyli znowu według wzoru wir łączy się z haben, odmieniamy haben do wir. Wir haben. Co jedliśmy? Die Suppe. I teraz essen jest nieregularny. Musimy go sprawdzić na liście. Mamy tu essen, formę ma gegessen. Also wir haben die Suppe gegessen. I tak to działa. Jeśli bym chciała powiedzieć na przykład poszłam do kina. Gehen, iść, to już jest ruch, przemieszczanie się. Poza tym macie go na tej liście, którą przed chwilą napisałam na tablicy. Więc połączymy to z sein, bo jest ten ruch. Kto poszedł do kina? No ja. I teraz to sein trzeba odmienić też do tej osoby. Also ich bin. Dokąd? Do kina. Ins Kino. Poszłam. Mamy gehen, jest nieregularny. Formę ma gegangen. Also ich bin ins Kino gegangen. Te, które się połączą z sein, czyli ich bin powiecie zawsze, one przeważnie będą na liście i są nieregularne te czasowniki. Przykład, który może Was zmylić. Ty wczoraj tańczyłeś. Tańczyć wydaje nam się, że to jest jednak ruch i połączymy z sein, ale niestety nie. Połączymy to z haben. Czyli du haben musimy odmienić do osoby. Du hast gestern I tanzen jest całkiem regularny, więc formę będzie mieć getanzt. Du hast gestern getanzt. Dla chętnych, kto pamięta przypadki ze szkoły? Jest coś takiego jak biernik. Biernik odpowiada na pytanie kogo co. Kogo co widzę, kogo co kocham, kogo co odwiedzam i tak dalej. I tak naprawdę chodzi z tym haben i sein o to, że jeżeli czasownik wyraża nawet nam ruch, tak jak tanzen, ale odpowiada na pytanie kogo co tańczę, kogo co jem, kogo co kocham, to zawsze w czasie przeszłym połączy się z haben. Bo to tak naprawdę chodzi o przypadki, tylko że to się tak tłumaczy z tym ruchem, bo w większości jednak się pokrywa to. Tak samo macie na liście fahren, forma gefahren, ale że się łączy albo z haben, albo sein. Jeśli my gdzieś jedziemy, na przykład pojechałam do Polski, pojechałam do sklepu, to zawsze będzie ich bin, zawsze. Ale fahren ma takie znaczenie jeszcze, jak zawozić kogoś gdzieś. Czyli jechać i my to znamy już dawno w sumie, ale jest też zawozić. I mimo, że jak zawozicie kogoś, to jest ruch, prawda? I byśmy powiedzieli ich bin, to jednak zawozimy kogo co. Tu chodzi o ten biernik cały czas. To podaję tylko dla chętnych, tak jak mówię. Wy na razie musicie pamiętać, że jeśli jest ruch, to jest sein. Przeważnie. Zawozimy kogo co, więc tu automatycznie jest biernik, więc będzie ich habe zum Beispiel meine Schwester zum Bahnhof gefahren. Tylko wtedy będzie ich habe przy fahren. O tym możecie pamiętać. Kto chce, żeby nie było za dużo. No i jeszcze jedna sprawa. Mówiłam Wam, że rozdzielnie złożone się dzielą na regularne lub nie. Aufräumen, zumachen, aufmachen, einkaufen to są regularne, więc budujemy je według naszej drugiej grupy. Ale może Wam się zdarzyć rozdzielny, nieregularny. I na przykład aufstehen jest tym typem. Znamy wstawać rozdzielny, prawda? Jeżeli tak się zdarzy, to musimy zobaczyć na liście formę głównego czasownika, w tym wypadku stehen. I mamy go tutaj na liście, już Wam pokażę. Stehen, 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 gdzie on jest? Tutaj. Forma gestanden. Czyli co my robimy tutaj? Taka jest forma na liście. I wtedy trzeba ten przedrostek po prostu do tego dokleić.
I będzie forma aufgestanden. To jest już skomplikowane, wiem, ale tak jak mówię, im szybciej się nauczycie, który jest nieregularny, tym szybciej będziecie sobie sami to później budować. Będziecie wiedzieć, że forma od stehen jest gestanden, to jak Wam się na przykład pojawi einstehen, to będziecie wiedzieć, że jest eingestanden. Obojętnie jaki będzie z przodu przedrostek. Więc jeśli chcemy powiedzieć wstałem o 6, wstawać jest na liście tych łączących się z sein, bo to jest zmiana stanu. Powiemy, ich bin um 6 Uhr aufgestanden. Nie dość, że łączy się z sein, to jeszcze dziwna forma, ale tak to się buduje. Tak samo anrufen. Anrufen bardzo dobrze znamy, jest nieregularny. Forma od rufen jest gerufen. Więc jak chcemy powiedzieć zadzwoniłam do mamy, anrufen łączy się z haben, to powiemy ich habe meine Mutter an, bo to nasz przedrostek i forma z listy gerufen, angerufen. Tak się to buduje. I ostatnia <laughs> rzecz chyba, nie za fajna, no ale zdarzają się też takie czasowniki, które zaczynają się na ten przedrostek ver, b, r i cer, które nie dostają normalnie g. Mamy tu bardzo popularny czasownik verstehen. I znowu ukrywa się tutaj to stehen. Co się dzieje? Stehen, przed chwilą powiedziałam, ma formę gestanden. Przedrostek powinniśmy dokleić, prawda? I by musiało być ich habe nicht vergestanden. Nie ma czegoś takiego. Dlaczego? No bo przecież te, co się zaczynają na ver, czasowniki, nie mają nigdy ge. Nawet w czasie przeszłym. Nawet w rozdzielnych, sorry. Więc forma czasu przeszłego od tego czasownika będzie verstanden. Verstanden. Tak, ich habe verstanden oder ich habe nicht verstanden. Nie możemy tego ge tutaj wtrynić. Tak samo bekommen, dostawać. Głównym czasownikiem jest kommen. Formę kommen na liście ma gekommen. Jak dodamy nasze b, to wyjdzie begekommen. Niektórym pewnie już to śmiesznie brzmi, bo jesteście już osłuchani w większości. Jeśli się zaczyna na B, ver, cer, R, nigdy nie ma G. Czyli ich habe. Bekommen akurat ma taką samą formę tu i tu.
Czyli zastanawiacie się, jest ten ruch czy nie ma, będzie ich bin czy ich habe. Trzeba umieć dobrze to odmieniać. Czyli te najbardziej podstawowe będą wyglądały mniej więcej tak. Ich habe gegessen. Ich habe getrunken. Ich habe etwas gekauft. I tak dalej. Ale ich bin gekommen. Ich bin gegangen. Ich bin nach Polen gefahren. Bo to wszystko, wszystko jest ruch. Czyli operujemy tak naprawdę tym haben i sein tylko. Jeśli nauczycie się już form z G, to to już jest do końca życia. Później tylko habe czy bin. To trzeba będzie zdecydować. Problemem jest to, że my zapominamy w ogóle tego dodać. Wiele z Was mówi na przykład ich schon gegessen, bo dla nas to habe po polsku nic nie znaczy. I to jest dla nas problem w tym temacie tak naprawdę, bo formy to zawsze tam można wykuć, ale zapominamy w ogóle tego wstawić. Arbeiten łączy się zawsze z haben, also ich habe gestern lang gearbeitet jest forma. Ich habe gestern lang gearbeitet. Zawsze z haben, arbeiten, mimo że też się wydaje, no jest ruch, kurczę, no pracuję na budowie, więc jednak się ruszam. Ale nie, niektórzy przecież pracują też w biurze i się nie ruszają, prawda? <laughs> Także to jest taka dla nas trochę śmieszna sprawa, no ale mniej więcej tak sobie możecie zapamiętać z tym ruchem. A takie popularne czasowniki jak arbeiten czy tanzen, cokolwiek, to sobie zapamiętacie, że to się jednak łączy z haben. Co się dzieje w pytaniach? To samo co zawsze. Czy ja jadłam? Habe ich gegessen? Habe ich getrunken? Bin ich gekommen? Bin ich nach Polen gefahren? Zamiana. Operujemy osobą z pierwszym czasownikiem odmienionym. Tak jak mówiłam, to już na zawsze w niemieckim. Habe ich gestern lang gearbeitet? Hast du schon gegessen? Hast du Wasser getrunken? Bist du nach Polen gefahren? Um wie viel Uhr bist du nach Hause gekommen? Czyli operujemy tym posiłkowym haben i sein i osobą. Przeczenia tak samo, dopiero po tej naszej zakochanej parze osoba plus haben lub sein. Ich habe nicht gegessen, ich habe nicht getrunken, ich bin nicht gefahren, ich bin nicht gekommen i tak dalej, i tak dalej.